Witam wszystkich. To jest kosiarka akumulatorowa Greenworks na akumulatory czterdziestowoltowe. Tu są dwa. Jeden jest przewożony jako zapas. Ten jest, ten akurat będzie pracował. Ten pracował przed chwilą, wyczerpał się. No i właśnie to jest teren. Nie wiem, ile tutaj jest. Mniej więcej tak jak na wprost patrzę, dotąd skosiłem, z tym, że to jest tak, teren jest bardzo nierówny. Koszone to na najwyższym ustawieniu, w zasadzie mulczowane, na najwyższym ustawieniu, w położeniu najwyższym i z napędem, bo ja bym tej kosiarki tutaj nie popchnął, po tym jest naprawdę ciężko. Tak to bezstresowo. Nie wiem, ile to zajęło, może dwadzieścia minut. Jest to nierówny teren, ciężko się tu operuje dużą kosiarką. W zasadzie zawsze kosiłem go dużą podkaszarką oleomaka. No ale wiecie, jakie to jest męczące. W tym momencie to jest taki spacerek, trochę się opalam. Połowę skosiłem na jednym akumulatorze i drugie pół pewnie skoszę na drugim. Drugie pół, no to jest tutaj manewry między krzakami. A tak naokoło domu całą górną część też wystarczająco na dwóch akumulatorach to objeżdżam i nie ma problemu. Oczywiście z napędzikiem. Tu mamy regulację prędkości. Gdyby ktoś się zastanawiał, czy kupić, czy nie. Kupiłem to ze względu na swoją żonę, która nie mogła jej nigdy odpalić kosiarki spalinowej, trzeba się uszarpać. Te mieszanki olejowe śmierdzą, wiecie, ubrania potem. No jest wygoda po prostu. Trzeba sobie może tam... Delikatny dyskomfort jest taki, że no jak zabraknie akumulatora, to go szybko nie naładujemy. Dlatego mam dwa. Dwoma, dwoma jakiś teren, który sobie założę do skoszenia, czyli jest to górna część koło domu, albo ta dolna część. Zawsze dam radę zrobić. No i elegancko kosi się rowy. Przejeżdżam kosiarką przez rów, po rowie wzdłuż, wszerz. Nie ma problemu, że nie będzie smarowania. Jest dużo lżejsza od tradycyjnej kosiarki. Można ją ciągnąć za sobą, można iść do przodu z napędem także. Generalnie polecam wszystkim. Zobaczymy, jak długo to się będzie sprawować. Gwarancja jest chyba na kosiarkę dwuletnia, na akumulatory po zarejestrowaniu trzy lata. No zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Pozdrawiam wszystkich.